Transformacja cyfrowa w przypadku mBanku to jest, myślę, proces ciągły. Mogę trochę przewrotnie powiedzieć, że to jest coś, co zaczęliśmy w dwa tysiącnym roku, kiedy w ogóle mBank powstał jako rozwiązanie. Natomiast to też jest proces, który się nigdy nie, nie, nie skończy. Taka gotowość do tego, żeby gdy się pojawią jakieś rozwi- nowe rozwiązania technologiczne, jakaś możliwość zdigitalizowania jakiejś części naszej pracy czy jakiejś części naszego życia. Tutaj w firmie to, to ciągła otwartość na, na, na te nowe rozwiązania i na y, zmianę dotychczasowego status quo.
mElements jest spółką powstałą w dwa tysiące siedemnastym roku w ramach grupy mBanku, a głównym naszym celem jest realizowanie i wzmacnianie strategii e-commerce'owej mBanku. Realizujemy projekty oparte o A P I, a technologia jest wpisana w nasze D N A.
Wszystkie nowe projekty w mElements planujemy rozwijać w chmurze. Z racji tego, że jesteśmy spółką finansową i technologiczną, szukamy wielu innowacji na różnych poziomach i chmura jest jednym z tych miejsc, gdzie szukamy usług, które po prostu pozwolą rozwijać nasz biznes szybciej.
mElements wykorzystuje w swoich rozwiązaniach chmurę obliczeniową z kilku zasadniczych powodów. Po pierwsze, mnogość usług out of the box gotowych do użycia oferowanych przez dostawcę chmury obliczeniowej. Po drugie, e, transparentność i łatwość zarządzania kosztami wykorzystania chmury obliczeniowej. No i co najistotniejsze, bezpieczeństwo, które jest nieodzownym elementem działania na rynku regulowanym. E, W ramach wykorzystania chmury obliczeniowej przez mElements, e, pojawiło się wiele wyzwań, w których wspierał nas, nas Microsoft. E, Wśród tych wyzwań pojawiały się wyzwania technologiczne. E, Poprzez dedykowanie, e, wykwalifikowanych specjalistów oraz organizowanie warsztatów, e, zmniejszył się próg wejścia mElements w tą technologię. E, Ponadto zapewniał nam bieżące wsparcie regulacyjno-prawne oraz był elastyczny w ramach, e, wymogów, które stawia przed nami regulator.
Odnosząc się do naszego hasła ikona mobilności, to traktujemy to hasło bardzo poważnie i to nie jest tylko jakiś tam e, slogan reklamowy. Dzięki temu, że sami jesteśmy cyfrowi, że sami żyjemy w tym świecie, wiemy, co to znaczy i co możemy zaproponować naszemu klientowi w kontekście tej cyfrowości.